Prezent na Dzień Matki Wam też kojarzy się z laurką, kwiatkiem czy bombonierką? Spróbujmy pożegnać te stereotypowe pomysły i przygotować coś niezwykłego dla naszych mam. Najpierw jednak trochę historii. Nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie celebruje się Dzień Matki jako podziękowanie i wyraz szacunku. My obchodzimy go każdego roku 26 maja, ale inne kraje, takie jak na przykład Białoruś, Albania czy Laos, obchodzą go na przykład 8 marca razem z Dniem Kobiet, a Egipt i Jordania 21 marca. Można by długo wymieniać te daty, bo dzień ten jest obchodzony w wielu krajach na całym świecie w różnym czasie. Źródeł powstania tego święta jest kilka. Jedne sięgają czasów starożytnego Egiptu, gdzie czczono boginię płodności i opiekunkę rodzin Izydę. Inne mówią, że początków należy dopatrywać się w czasach starożytnych Greków i Rzymian, gdzie matki boginie otaczane były szczególnym kultem jako symbole płodności i urodzaju. No dobrze, ale tak właściwie nie po to się tutaj dzisiaj spotykamy, aby opowiadać o historii, ale o tym, co możemy zrobić, by zaskoczyć nasze mamy. Chyba każda kobieta uwielbia piękne zapachy unoszące się w powietrzu. A co można zrobić, żeby taki zapach się pojawił? Na przykład zapalić aromatyzowaną świeczkę. Wcale nie musicie kupować jej w sklepie. Za chwilę pokażę Wam, w jaki sposób możecie przygotować ją sami. Do przygotowania świeczki będziemy potrzebować wosk pszczeli, na przykład w postaci węzy lub w postaci takich większych brył. Możecie kupić go w sklepie pszczelarskim lub poprosić o niego znajomego pszczelarza. Dodatkowo słoik, olejek eteryczny, czyli zapachowy, pipetę, sznurek bawełniany, który posłuży jako knot, kawałek folii aluminiowej, nożyczki, spinacz, szklaną miskę oraz łyżeczkę, zapalniczkę, palnik gazowy lub kuchenkę elektryczną, trójnóg, garnek z wodą oraz sznurek jutowy, którym ozdobię świeczkę. Pamiętajcie, aby wykonywać to doświadczenie tylko w obecności osoby dorosłej. Nie zapomnijcie o zachowaniu bezpieczeństwa. Wosk w postaci węzy należy połamać na drobne kawałki i umieścić w szklanej misce. Szklaną miskę umieszczam w garnku z wodą. Następnie odpalam palnik gazowy Wosk należy topić w kąpieli wodnej do momentu, aż stanie się całkowicie płynny. Do roztopionego wosku dodajemy kilka kropel olejku eterycznego. Następnie przygotowujemy knot do świecy. Do dolnej części doczepiamy kawałek folii aluminiowej. Będzie on służył jako obciążenie. Teraz musimy ostrożnie przelać wosk do słoika. Następnie umieszczamy knot. Do górnej części sznurka przypinam spinacz i opieram go na słoiku w taki sposób, by przytrzymywał sznurek. Teraz musimy odczekać, aż całość stężeje. Gdy wosk całkowicie stężeje, należy przyciąć sznurek na wysokość około 1 lub 1,5 cm. Teraz dekorujemy słoik sznurkiem jutowym. Wosk pszczeli jest produkowany i wydzielany przez gruczoły woskowe pszczoły miodnej. Należy on do naturalnych tłuszczów. Świece z wosku pszczelego, w przeciwieństwie do tych najczęściej spotykanych świec parafinowych, spalają się bez dymu i mają od nich dłuższy czas spalania. Sprawdźmy zatem, jak będzie palić się nasza świeczka. O, teraz już ma dym. <laughs> Ja wykorzystałam wosk pszczeli do przygotowania świeczki, tak jak dawni Egipcjanie. Chociaż oni wykorzystywali go jeszcze na wiele innych sposobów, na przykład do balsamowania czy mumifikacji faraonów, albo do utrwalania loków w perukach. W sklepach natomiast najczęściej możecie spotkać świece wykonane z parafiny pozyskanej w procesie rafinacji ropy naftowej. Chcecie poznać kolejną propozycję na niestandardowy prezent dla waszej mamy? Co powiecie na własnoręcznie wyprodukowane mydło? Sami chyba przyznacie, że ciężko jest wyobrazić sobie życie bez mydła. Jest ono najczęściej używanym kosmetykiem do higieny codziennej. Bez problemu można kupić je w sklepie, ale przecież można je też przygotować w domu. Sami zobaczcie. Do przygotowania mydła będziemy potrzebować bazę glicerynową, możecie kupić ją w mydlarni lub przez internet, foremki, barwnik spożywczy, olejek eteryczny, pipetę, jakieś dodatki. Ja przygotowałam sobie suszone kwiaty, dużą szklaną miskę, łyżeczkę, zapalniczkę, palnik gazowy lub kuchenkę elektryczną, trójnóg oraz garnek z wodą. Bazę glicerynową, podobnie jak wosk pszczeli, umieszczamy w szklanej misce i będziemy ją topić w kąpieli wodnej. Można ją od czasu do czasu zamieszać, wtedy szybciej się roztopi.
Do płynnej gliceryny dodajemy kilka kropel olejku eterycznego, barwnik, z nim jednak nie należy przesadzać, żeby później nie barwił rąk, oraz suszone kwiaty. Następnie całość mieszamy i przelewamy do foremek. Teraz należy zaczekać, aż baza stężeje. W zależności od wielkości mydełka może to trwać od 30 minut do kilku godzin. Gdy baza wystygnie i stwardnieje, można wyciągnąć mydła z foremki. Wcześniej możecie je włożyć na przykład do lodówki, wtedy będzie łatwiej je wyciągnąć. Gliceryna to naturalny składnik, który pozyskuje się z tłuszczów roślinnych i zwierzęcych. Jest nietoksyczna i ma słodki smak. Znana jest przede wszystkim z właściwości nawilżających, dlatego często wykorzystywana jest na przykład w kremach czy pomadkach. Więcej ciekawostek o mydłach możecie znaleźć w filmie, który przygotował dla Was Karol. Link do niego znajdziecie w opisie. Idealnym połączeniem dla tych dwóch prezentów będzie kąpiel przy świecy z mydłem glicerynowym, którą możecie przygotować dla swojej mamy. A skoro mowa o kąpieli, to kto nie lubi relaksować się z kulą musującą? Taką też możecie w łatwy sposób wykonać w swoich domach. Ja wykorzystam do tego wskazówki, które opisała w swoim artykule moja koleżanka z Cogiteonu Magda. Zachęcam Was do zapoznania się z nim i zagłębienia tajników kul musujących. Link do artykułu znajdziecie w opisie. A tymczasem... O Jezu, jak się lękłam w ogóle.
Akcja!
Dobra. Do przygotowania kul musujących będę potrzebować 80 g sody oczyszczonej, 40 g kwasku cytrynowego, sproszkowany cynamon, 2 łyżki oleju kokosowego lub oliwy z oliwek, foremkę na kulę. Ja wykorzystam również foremki, w których wcześniej przygotowałam mydełka, łyżkę oraz szklaną miskę. Do miski wsypujemy wszystkie przygotowane składniki. Całość mieszamy. Możemy również ugniatać rękami, aż do uzyskania konsystencji mokrego piasku. Tak przygotowaną mieszankę umieszczamy w foremkach, mocno ugniatając. Łączymy foremkę i przekręcamy, by usunąć nadmiar mieszanki. Resztę mieszanki umieszczam w foremkach, w których wcześniej przygotowywałam mydła.
Teraz należy odstawić je w suche miejsce do momentu, aż całkowicie wyschną. Może to potrwać nawet kilkanaście godzin. Pamiętajcie, aby nie zostawiać ich do wyschnięcia na przykład w pobliżu kaloryfera, ponieważ wysoka temperatura może spowodować rozkład sody oczyszczonej, tym samym wpłynąć na zmianę ich kształtu czy na puchnięcie. Taką gotową kulę musującą lub w moim przypadku na przykład motylka czy muszelkę można wrzucić do wanny z wodą i relaksować się, obserwując zachodzącą reakcję chemiczną. Bez obaw, jest ona całkowicie bezpieczna. W wyniku tej reakcji powstaje m.in. dwutlenek węgla i to właśnie on jest odpowiedzialny za to, że kule zaczynają musować. Teraz wystarczy zapakować przygotowane prezenty. Ja wykorzystam do tego pudełko po wcześniej zjedzonych czekoladkach. Całość jeszcze zawiążemy sznurkiem jutowym i zostawimy krótki liścik. To tylko kilka pomysłów na przygotowanie niezwykłego prezentu dla Waszej mamy. Taki naukowy eksperyment z pewnością miło ją zaskoczy. Efektami swojej pracy możecie podzielić się z nami, wrzucając zdjęcie na Facebooka lub Instagrama z hashtagiem Naukowiej i Cogiteon. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków z serii Zrób to sam i Naukowiej w podróży, zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia!